Dzień dobry, kochani, witam was serdecznie jeszcze w świątecznej atmosferze. Święta za nami, ale Sylwester przed nami. Dlatego jak co roku zaczęliśmy już zbiórkę na serdelki. Zamiast na fajerwerki wpłać Areskowi na serdelki. Wszystkie środki wpłacone dokładnie w tej zbiórce są przekazywane na zakup pokarmów dla potrzebujących psiaków. Tylko i wyłącznie na pokarm. W związku z tym nie róbcie huku, prawda? Dokładnie, nie róbcie huku, tylko wpłacajcie to, co mielibyście przeznaczyć na fajerwerki, na zbiórkę, której link widzicie w opisie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.